Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. W tym odcinku mam przyjemność zaprezentować Wam dwa zestawy wierteł diamentowych marki Rubi do wiercenia na mokro w płytkach, twardym gresie, a także marmurze i granicie. Zapraszam na prezentację. Pierwszy z nich to zestaw Easy Gres Plus, zawierający 7 wierteł Easy Gres w rozmiarach 20, 28, 35, 43, 50, 68 i 75 mm. Wraz z zestawem otrzymujemy uniwersalną prowadnicę Multidrill, którą możemy wykorzystać do pracy na mokro oraz na sucho, a także hydronetkę z wężykiem, za pomocą której w sposób bezpieczny i wygodny możemy chłodzić wiertła podczas pracy. Całość zapakowana jest w wygodnej walizce z tworzywa z wypełnieniem piankowym, dzięki któremu wszystkie akcesoria są na swoim miejscu. Koronki Easy Gres posiadają walcowy uchwyt cylindryczny i przewidziane są do prac wiertarką tylko i wyłącznie bez użycia udaru. Są powlekane elektrolitycznie i można nimi wykonywać otwory w twardym materiale, jak na przykład gres, na maksymalną głębokość 25 mm. Boczny otwór pozwala na lepsze chłodzenie i usuwanie pozostałości po wywierceniu każdego otworu. Zalecana szybkość robocza wiertła wynosi od 400 do 1000 obrotów na minutę, w zależności od rodzaju wywierconego materiału. Średnia trwałość wierteł Easy Gres różni się zależnie od średnicy. Dla wierteł od 6 do 12 mm jest to 10 otworów, a dla koronek od 20 do 120 mm 25 otworów. Wytrzymałość wierteł zawsze zależy od typu materiału i jego grubości oraz odpowiedniego chłodzenia i wywartego nacisku podczas pracy. Drugi zestaw, który chciałbym zaprezentować, to Fora Gres, który zawiera 6 koronek diamentowych w rozmiarach 20, 28, 35, 43, 50 i 68 mm. Podobnie jak w poprzednim, na wyposażeniu znajdziemy również prowadnicę Multidrill, a także hydronetkę z wężykiem. Segment diamentowy wierteł Fora Gres jest połączony z rdzeniem wiertła przez spawanie laserowe, co daje efekt podobny do cięcia tarczą diamentową, co stanowczo wydłuża żywotność koronek. Z tego względu również cała konstrukcja wiertła została wzmocniona. Otwornice diamentowe Fora Gres posiadają cylindryczny uchwyt i przeznaczone są do pracy z wiertarkami elektrycznymi bez udaru. Podczas pracy zawsze wymagają stałego chłodzenia wodą. Mogą wykonywać otwory do 30 mm głębokości, a maksymalna prędkość obrotowa, jaką możemy zastosować, to 900 obrotów na minutę. Wyjątkiem są wiertła w rozmiarze od 100 do 120 mm, dla których jest to 450 obrotów na minutę. Średnia trwałość wierteł Fora Gres to 60 otworów. Prowadnica z przyssawką Multidrill sprawdzi się znakomicie podczas wiercenia na mokro wiertłami w rozmiarze od 20 do 83 mm, a także na sucho w rozmiarach od 6 do 14 mm, do czego przewidziane są specjalne otwory. Dźwignia do zasysania w kolorze szarym oznacza, że przyssawka przystosowana jest również do powierzchni chropowatych. Dzięki mocowaniu na przyssawkę prowadnica pozwala na wykonywanie otworów na powierzchniach poziomych i pionowych dokładnie w wyznaczonym miejscu. Wszystkie wiertła z przedstawionych dzisiaj zestawów są dostępne pojedynczo w wielu rozmiarach oraz zestawach o różnych konfiguracjach. Zapraszam na stronę sklepu phuabc.com.pl, gdzie znajdziecie wszystkie dostępne zestawy i o wiele więcej produktów do prac glazurniczych marki Rubi. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Niebawem przedstawię Wam dwa zestawy wierteł Dry Gres do wiercenia na sucho marki Rubi. Bądźcie z nami na bieżąco, a tymczasem dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.